Szczęść Boże. Ruszyliśmy. Wielki Post rozpoczęty. Finałem tego czasu jest zmartwychwstanie, czyli zwycięstwo życia. Patrzymy na Jezusa, który zwycięża. czterdzieści dni na pustyni zwyciężył, nie uległ żadnej pokusie. Zdecydował się na wierność swojemu Ojcu. Na samym końcu będziemy widzieć Jezusa, który jest zdradzony przez najbliższych, jest wydany przez najbliższych, jest osamotniony, kpią z Niego, szydzą, biczują Go. Nie poddaje się. Jest wierny miłości, wierny każdemu człowiekowi, którego stworzył, nikogo nie przekreśla. Kocha do końca. Wszystko dzieje się w Twojej głowie. Czy Ty będziesz zwyciężał w życiu, czy będziesz przegrywał? Czy będziesz walczył, czy nie? Tutaj się to wszystko decyduje. Czy przekreślisz kogoś? Czy przekreślisz miłość, czy nie? Czy pójdziesz wytrwale, czy będziesz wierny, czy nie? Jezus dzisiaj w Ewangelii wzywa nas do prawdziwego życia. Strzeżcie się, żebyście uczynków jakichkolwiek, modlitwy, posty, jałmużny, jakichkolwiek dobrych czynów nie wykonywali tylko przed ludźmi, tak zewnętrznie. Żebyśmy przede wszystkim mieli w sobie życie. Jeśli coś nie wynika z naszego wnętrza, to jest puste. Najpierw tu się to wszystko musi dokonać. Najpierw trzeba się na coś zdecydować, tak bardzo świadomie, a później to jest na zewnątrz. Nie żyjmy tylko dla pozoru. Ja myślę, że ktoś, kto żyje tylko tak zewnętrznie, kto nie prowadzi takiego życia głębokiego, wewnętrznego, to jest bardzo biedny. Kto musi żyć pod dyktando innych, żeby się innym przypodobać, żeby inni nas pochwalili, docenili. Bardzo biedny musi być taki człowiek. Zniewolony opiniami innych ludzi. Musi się bardzo męczyć. Taka zadyma w głowie musi powstawać. Co ktoś o mnie pomyśli? Ci ludzie, ci ludzie, taka opinia publiczna, taka moda, taki styl. Prowadzić życie w sobie. Trzeba wejść w siebie. Podczas wyprawy w nieznane, taka bardzo nietypowa wyprawa, o niej więcej jutro opowiem, ale mieliśmy taki wieczór, to już było w Holandii, nad Morzem Północnym. Dzień już dobiegał końca tak naprawdę, było około godziny dziewiętnastej, jak byliśmy nad brzegiem morza. Dopiero przeżywaliśmy Eucharystię, która skończyła się chwilkę przed dwudziestą. Już był taki piękny zachód słońca, robił się półmrok.
I Ewangelia tamtego dnia brzmiała te słowa zachęty Jezusa do Piotra: nie bój się, wypłyń na głębie. Myśmy byli przy morzu, więc aż się prosiło wypłynąć na głębie. No trudno było, prawda, wieczorem gdzieś tam płynąć na głęboką wodę, ale akurat w tamtym miejscu był wał drogowy trzydziestokilometrowy, który przecinał Morze Północne. I aż się prosiło, żeby skorzystać z tej zachęty Jezusa, no, żeby wypłynąć na głębie, żeby gdzieś tam w tą wodę się udać. I tak żeśmy się zdecydowali, żeby każdy pojechał też sam, żeby to była taka samodzielna decyzja, żeby nikt z nikim nie rozmawiał, żeby żadnej muzyki nie słuchać, żeby tak przeżyć to w takiej samotności, żeby usłyszeć Boga. Niesamowite doświadczenie, bo wiadomo, bardzo szybko zrobiło się ciemno, po kilku kilometrach już człowiek nie widział lądu za sobą, nie było jeszcze było widać lądu przed sobą. Tak sam na tym rowerze jedziesz, tu masz wodę, morze, tu masz morze, wiadomo, wiatr i tylko księżyc, przy świetle księżyca. Trochę takich dreszczyku też emocji, trochę może być momentami tak przerażająco nawet, jak sobie tu uświadomisz, że pełno wody koło ciebie. Ja życzę każdemu takiego doświadczenia, przynajmniej raz w życiu, żeby się zdecydować wyjść gdzieś na pustynię, w taką samotność, do swego wnętrza. To najdalsza podróż tak naprawdę, do takiej głębi, żeby usłyszeć Boga. W tobie jest Słowo Boga. Pomyśl, skąd ty się wziąłeś tak naprawdę. Jasne, że pierwsze co to powiemy, no rodzice i tak dalej, i tak dalej, jasne. Ale tak naprawdę zanim jeszcze twoi rodzice się poznali, zanim ktokolwiek na tej ziemi o tobie pomyślał, to już jako pierwszy przed wiekami pomyślał o tobie Pan Bóg. To już przed wiekami jako pierwszy Bóg wypowiedział twoje imię. I jesteś. Ty jesteś Słowem Boga. Ja jestem Słowem Boga. Ta zachęta dzisiejsza Jezusa do prawdziwego życia to jest dojść do tego Słowa. Spróbuj usłyszeć, jak Bóg wypowiada Twoje imię. To Słowo Boga. Ta dzisiejsza zachęta Jezusa to jest też wezwanie do tego, żeby słuchać tego Słowa. Jeśli chcesz to życie rozwijać, ten pierwszy pierwiastek, który jest w Tobie, dzięki któremu Ty jesteś, istniejesz, jeśli chcesz naprawdę żyć, to nie odcinaj się od Słowa Boga. To kieruj się tym Słowem. Słuchaj Boga, nie opinii ludzi, nie tylko tego, co zewnętrzne. Ja życzę każdemu, żeby tak się odważył wyruszyć. Może nas być wielu, na wyprawie też nas wielu jedzie, ale żeby się samemu zdecydować na wyprawę w głąb siebie, żeby dojść do tego pierwszego słowa, dzięki któremu jesteś.
Bardzo zapraszam. Niech te czterdzieści dni postu będą trochę taką samotną, taką samotnią też. Taka też decyzja na samotność, nie po to, żeby się odizolować od ludzi, ale żeby bardziej być, żeby bardziej być obecnym, żeby wiedzieć, kim jestem, tak świadomie móc kierować swoim życiem i dzięki temu bardziej później być też dla innych. To jest wielka szansa. No i też dzięki temu nie będzie zadymy w głowie, bo jak będzie jeden mówca, Bóg, jak będzie tylko słowo kierowane od Boga, to naprawdę nie będzie zadymy. Będzie w tobie jedność. Nie będziesz miał jakiegoś zamieszania, niepotrzebnego zamętu. Będziesz miał pewność, że idziesz dobrze przez życie. Jak dasz się temu słowu prowadzić. Zachęcam.